Prawa i obowiązki pracownika i pracodawcy. Drodzy uczniowie, dzisiejszy wykład poświęcony jest tematowi, który jest absolutnie kluczowy dla każdego, kto planuje swoją przyszłość zawodową. Prawa i obowiązki pracownika i pracodawcy. Zrozumienie tych zagadnień jest niezwykle ważne, ponieważ pozwala na świadome uczestnictwo w życiu zawodowym i unikanie wielu nieporozumień czy konfliktów na linii pracownik-pracodawca. W ramach rynku finansowego, podobnie jak w każdym innym sektorze gospodarki, relacje te są regulowane przez, przez prawo pracy, umowy o pracę oraz wewnętrzne regulaminy firm. Pracownik posiada określone prawa, w tym prawo do bezpiecznych i higienicznych warunków pracy, prawo do równego traktowania bez względu na płeć, wiek czy pochodzenie, prawo do wynagrodzenia za pracę oraz prawo do odpoczynku, czyli do dni wolnych i urlopów. Również pracownik jest obarczony szeregiem obowiązków, w tym przede wszystkim obowiązkiem wykonywania pracy sumiennie i starannie, przestrzegania regulaminu pracy oraz zachowania w tajemnicy informacji, które mogą być poufne, zwłaszcza w branży finansowej, gdzie dyskrecja i ochrona danych ma kluczowe znaczenie. Z kolei pracodawca, zarządzając swoją firmą czy instytucją finansową, także musi przestrzegać określonych praw i jak i obowiązków. Ma prawo wymagać od pracowników wykonania określonej pracy zgodnie z zawartą umową oraz kierować ich pracą poprzez wydawanie poleceń służbowych. Musi jednak również zapewnić pracownikom warunki do wykonywania pracy, w tym odpowiednie narzędzia i materiały, a także dbać o ich rozwój zawodowy poprzez szkolenia, co w dynamicznie zmieniającym się świecie finansów jest szczególnie istotne. Pracodawca również jest zobowiązany do przestrzegania praw pracowniczych, w tym wypłacania wynagrodzenia w ustalonych terminach oraz zapewnienia bezpiecznych warunków pracy. Nie może dyskryminować pracowników ani naruszać ich godności osobistej. Warto podkreślić, że w rynku finansowym, gdzie odpowiedzialność za obrót środkami finansowymi jest bardzo duża, wzajemne relacje i zaufanie między pracownikiem a pracodawcą mają ogromne znaczenie. Odpowiednie zrozumienie i stosowanie praw i obowiązków obu stron jest kluczowe, nie tylko dla ich indywidualnego sukcesu, ale i dla stabilności całego sektora. Podsumowując, zarówno prawa, jak i obowiązki pracownika i pracodawcy stanowią fundament, na którym buduje się profesjonalne i etyczne środowisko pracy. To dzięki nim rynek finansowy może funkcjonować sprawnie i efektywnie, a wszyscy uczestnicy procesu pracy mogą czuć się bezpieczni i poszanowani. Zachęcam Was do dalszego zagłębiania tej tematyki i już teraz jako przyszli pracownicy bądź pracodawcy do świadomego kształtowania relacji zawodowych w oparciu o wzajemny szacunek i zrozumienie obowiązujących praw. Dziękuję za uwagę i życzę, aby wiedza ta pomogła Wam w przyszłości budować harmonijne i owocne relacje zawodowe.